On zawsze mówi, sport nie jest dla starych ludzi. Czy to był ostatni taniec Tomka Adamka w Polsce, ostatni taniec Tomka Adamka w ringu, w oktagonie? Mi się wydaje, że to kurczę, po dzisiejszej walce nie do końca, co?
Znaczy, no, z jednej strony myślę, że fajna puenta, PG Narodowy, no to jest marzenie każdego sportowca. Tomek wrócił, słuchaj, po wielu latach do ringu bokserskiego, wygrał 3 walki, pojechał do Ameryki na walkę z Millerem, potem znowu 6 lat przerwy, jeszcze się pobawił, wyszedł z Mamedem w KSW i stoczył 2 walki we frikach. No, wydaje mi się, że w dużej mierze decyzja będzie należeć teraz do niego, czy jeśli się pojawi propozycja federacji, to będzie chciał się jeszcze pobawić, czy po prostu no, to jest taka romantyczna puenta, bo myślę, że wielu, wielu fajnych polskich sportowców uprawiało sport, kiedy w Polsce nie było autostrad, nie było fajnych hali, nie było stadionów, a dzisiaj może niektórzy trochę gorzej grają w piłkę, trochę gorzej boksują, a mają szansę występować na nowoczesnych obiektach. Tutaj nie piję do kilku gwiazd reprezentacji, bo ze dwóch, trzech po prostu kopie piłkę na najwyższym światowym poziomie.
Absolutnie.
Także ja mogę wysłuchać, jeśli będzie propozycja federacji, jeśli on będzie zainteresowany, no to pójdę się poprzepychać i ponegocjować. Natomiast no, na pewno nie będę człowiekiem namawiającym go do tego, żeby przedłużać to, jeśli on na to nie będzie miał ochoty.